Dzień dobry kochane, witam Was w kolejną środę i dzisiaj porozmawiamy o bliznach potrądzikowych. To nieprzypadkowy moment, który wybrałam, bowiem kilkukrotnie już pytałyście mnie o to w komentarzach i pragnę Wam dzisiaj wyjaśnić, w jaki sposób teraz w okresie wiosenno-letnim możemy z nimi postępować, na co należy się przygotować, co możemy teraz zrobić, a co absolutnie musimy odstawić i jakie są po prostu rozwiązania na tego rodzaju dolegliwości. Zacznijmy od tego, czym są blizny potrądzikowe i czym je, co je rozróżnia od pozostałych innych blizn. Blizny potrądzikowe należą do blizn zanikowych, yy, takich, które są poniżej powierzchni skóry. Powstają na skutek nieprawidłowego gojenia i w rezultacie podczas tego procesu dochodzi do zamienienia zdrowych tkanek w tkankę łączną, która jest pozbawiona włókien elastynowych, czyli tych włókien odpowiedzialnych za elastyczność. Tutaj głównie występują włókna kolagenowe, dlatego też te blizny są nierozciągliwe, połyskliwe i właśnie występują w postaci takich dołków. Najczęściej pojawiają się na policzkach, bo tam też często są następstwem zmianów silnych, zmianów, zmian, silnych zmian zapalnych, najczęściej na podstawie hormonalnej, gdzie mamy zaburzenia hormonalne, tam wtedy dochodzi do cyst, zmian naciekowych, no i niestety z pozostawieniem właśnie owych dołeczków. Ale mogą również występować oczywiście na powierzchni, na powierzchni nie tylko policzków, ale również czoła czy dolnych partii żuchwy. I też nierzadko, w szczególności jeżeli mamy hiperprolaktynemię, czyli zaburzenia, zbyt podwyższony poziom prolaktyny, to najczęściej takim objawem jest występowanie silnych stanów zapalnych z pozostawianiem owych blizn tutaj w części tej szyjnej. Jak możemy postępować z takimi bliznami? Tutaj widziałam już kilkukrotnie, przewijały się takie pytania i postanowiłam dzisiaj zrobić Wam taki krótszy materiał. Pragnę wyjaśnić, że pełny materiał pojawi się jesienią tego roku. Tam będziecie miały też rozwiązania wszelakie, bo i profesjonalne, oczywiście rozwiązania domowe z wyszczególnieniem kosmetyków. Ale dzisiaj tu pragnę Wam tylko powiedzieć, że okres wiosenno-letni nie jest dobrym momentem na postępowanie z takimi bliznami. Dlaczego? Tutaj skóra będzie wymagała intensywnej stymulacji, troszeczkę też takiego zniszczenia, żeby jeszcze odwrócić jakby ten proces. Po pierwsze, najpierw powiem, co możemy na ten moment zrobić, a później czego nie możemy wykonywać. Na początku, jeżeli chodzi o taką regularną stymulację skóry, to naszym zadaniem będzie ciągłe jej zmiękczanie, dodawanie elastyczności. Więc tutaj jak najbardziej dobrym rozwiązaniem będzie witamina C czy niacynamid, ale nie przesadzamy wiosną czy latem w tym dużym stęże-, z tym dużym stężeniem, bo tutaj możemy skórę podrażnić. Dlaczego witamina C i w jakiej postaci?
Tutaj najlepiej sprawdzi Wam się w postaci tetraizopalmitynianu askorbylu, bowiem jest to postać najsilniej stymulująca włókna kolagenu i elastyny. Możecie pomyśleć, że skoro stymulacja włókien kolagenu i elastyny, a tu jest za dużo tego kolagenu, to jak to może w ogóle dobrze działać? Tutaj będzie to taki proces przede wszystkim silnie rozjaśniający, ale też stymulujący regenerację komórkową. Mimo tego, że to jest blizna, która jest, no co tu dużo mówiąc, blizna jest tkanką sztywną, to właśnie postać witaminy C tetraizopalmitynianu askorbylu będzie troszeczkę tę skórę bardziej uelastyczniała. Niacynamid też będzie działał troszeczkę rozjaśniająco, ale przede wszystkim antyoksydacyjnie, też żeby nie dopuszczać do tego, żeby blizna, która będzie pod wpływem działania promieni U V, żeby jeszcze była bardziej narażona na degradację. Pamiętajmy też, że blizny się nie opalają, więc tutaj to działanie antyoksydacyjne jest bardzo ważne, bowiem stanowi jeszcze większą tarczę, większą obronę przed promieniami U V. Będąc przy antyoksydacji, przy witaminie C i niacynamidzie, oczywiście możemy tutaj też pomyśleć, że kolejne antyoksydanty będą dobrym rozwiązaniem. I znowu przypomnę, ilekroć mówię o antyutleniaczach, że doskonale sprawdzą się chociażby zielona herbata, wąkrota azjatycka, pstrolistka sercowata, też substancje, które mają silne działanie przeciwzapalne, żeby tu nie dopuszczać w żadnym wypadku do kolejnych zmian, bo czasami dzieje się tak, że już mamy gojący się trądzik, pojawiające się blizny potrądzikowe, a jednocześnie jeszcze w tym samym miejscu zaczynają występować kolejne stany zapalne. Więc jeżeli jesteś w takim momencie, to absolutnie Twoim zadaniem jest działanie właśnie przeciwzapalne, spowalniające, znaczy przede wszystkim spowalniający stan zapalny, hamujący stan zapalny, czyli te antyoksydanty będą bardzo znamienne, żeby dalej nie dopuszczać tutaj do rozwoju takiego stanu, bo wtedy te blizny rzeczywiście będą coraz to bardziej rozległe. Czyli antyoksydacja. Kolejna kwestia to absolutny must have, ochrona przeciwsłoneczna. Jako że blizny no, nie ulegają pigmentacji, czyli później w rezultacie dochodzi do takich odbarwień. Więc naszym zadaniem tutaj będzie właśnie ochrona przed promieniami U V. Co też bardzo ważne, skóra narażona na działanie promieni słonecznych, no niestety ona właśnie będzie spowolniona, jeżeli chodzi o regenerację, a dzięki temu, że my ją ochronimy, dzięki temu, że nie będzie działania tego uszkadzającego, co więcej, już wielokrotnie Wam też wspominałam, jeżeli chodzi o działanie promieni słonecznych, że to jest działanie uszkadzające nawet na poziomie D N A komórkowego, więc wtedy jest naprawdę mała szansa, żeby takie blizny w cudzysłowie naprawić, przerobić. Dlatego ta ochrona przeciwsłoneczna będzie bardzo znamienna. I proszę, weźcie to sobie do serducha, w szczególności gdy te blizny są takie, jeszcze bym powiedziała, lekko zaróżowione, lekko zaczerwienione, to ta ochrona musi być bardzo, bardzo skrupulatna.
Cały czas staramy się, żeby nie, nie być na słońcu, w tym pełnym słońcu, czyli w tych godzinach dziesiąta, piętnasta, żeby tej skóry nie parzyć, żeby chronić skórę dużym rondem z kapeluszem albo chociażby czapeczką z daszkiem. No i przede wszystkim starać się przebywać w cieniu. To jest znamienne, czyli mamy już antyoksydację, która wzmacnia, ochronę przeciwsłoneczną. Dalej, jeżeli chodzi o zmiękczanie tej skóry, co tutaj możemy zrobić? No oczywiście wszelakie substancje o działaniu naprawczym. Tutaj doskonale z pomocą przyjdą peptydy i czynniki wzrostu, które będą regularnie tę skórę właśnie goiły. Doskonale sprawdzą się również aminokwasy, które będą też skórę przede wszystkim przyspieszały w gojeniu, jeżeli jeszcze istnieje stan zapalny, ale również nie będą dopuszczały jakby do pogłębiania się też tych blizn potrądzikowych. Tutaj znakomitą substancją, na którą warto zwrócić uwagę, jest ektoina. To jest taki aminokwas, który rzeczywiście czyni no fenomenalną naprawę w strukturze skóry, przyspiesza gojenie, ale jednocześnie fantastycznie tą skórę rozświetla i wygładza jej strukturę. Kolejne substancje to oczywiście kwasy, tylko teraz jakie, bo wiosną i latem mamy dużą ograniczoność, duże ograniczenie. Zatem znakomitym kwasem, takim, który jednocześnie rozświetla, nawilża, zmiękcza skórę i pięknie stymuluje ją do regeneracji, jest kwas mlekowy. Natomiast tu w okresie letnim wybrałabym niewielkie jego stężenie, dziesięcio-piętnastoprocentowe. Możecie z powodzeniem stosować dwa razy w tygodniu. Jak najbardziej to będzie doskonałe rozwiązanie. Może się ono znaleźć w serum, w peelingu kwasowym, w toniku, czy nawet w żelu myjącym, tylko pamiętajcie, tak jak mówię, żeby tego rodzaju preparaty stosować wieczorem, czyli kwas mlekowy jako pierwszy. Drugie to glukonolakton i laktobionowy kwas, czyli polihydroksykwasy tej trzeciej generacji. To są kwasy, które też podobnie działają jak kwas mlekowy. One regulują złuszczanie naskórka i to jest bardzo ważne. Regulują złuszczanie, one nie działają stricte złuszczająco, ale przede wszystkim wygładzają strukturę skóry. Dzięki temu przy regularnym, systematycznym ich stosowaniu zauważycie też wygładzenie właśnie powierzchni skóry i tym samym wygładzenie blizn. Kolejne kwasy, które zasługują na wyraźną uwagę, kwas ferulowy i kwas fitowy. W szczególności ten pierwszy. No, kwas ferulowy przebudowuje skórę na różnych jej poziomach, wnika do D N A komórkowego, czyniąc tam naprawę nawet y, pod wpływem uszkodzeń, po uszkodzeniu y, promieniami U V. Y, więc to jest dla Was kwas taki nieodzowny, który powinien Wam towarzyszyć przez cały okres wiosenno-letni, bo dodatkowo jeszcze będzie stanowił taką tarczę obronną.
Kwas fitowy ma bardzo podobne właściwości, też takie rozjaśniające, stymulujące skórę i wzmacniające. Kolejny kwas, który też pomoże w regeneracji tych blizn potrądzikowych, to kwas traneksamowy, dlatego że zwiększa jakość ścian naczyń krwionośnych, zapobiega rumieniowi, zapobiega podrażnieniom skóry pod wpływem działania promieni U V, czyli też znowu kolejna tarcza. A jak mówimy sobie o tej tarczy, to warto też wspomnieć o likopenie. Substancja pozyskana z pomidorów. Podnosi odporność skóry na działanie promieni słonecznych, ale co ciekawe, fenomenalnie działa silnie regenerująco i zmiękczająco na skórę, poprawia jej koloryt, więc też będzie tutaj pomocna w aspekcie przebudowy blizn potrądzikowych. Oczywiście te wszystkie rozwiązania, które Wam dzisiaj tutaj podaję, to są rozwiązania na razie na ten moment delikatne, więc nie spodziewajcie się, że teraz jak przerobimy tę skórę przez cztery miesiące, to zobaczycie, że ona ulegnie wyraźnemu wygładzeniu. Tak się nie stanie. My teraz musimy zadbać o to, żeby te blizny się nie powiększały, żeby ich powierzchnia się nie powiększała, żeby one się nie pogłębiały, no i przede wszystkim, żeby nie dochodziło do uszkodzeń pod wpływem działania słońca. To jest bardzo istotne. Kolejną rzeczą, którą tutaj warto stosować, to oczywiście wszelkie rodza-, wszelkiego rodzaju substancje nawilżające, zmiękczające i łagodzące. Więc absolutnie powinna w Waszych kosmetykach znaleźć się alantoina i pantenol. One też będą znamienne po słońcu. W ogóle powinny nam towarzyszyć właśnie te dwie substancje przez całe okrągłe lato, bo one w okamgnienia, w okamgnieniu przywracają równowagę i przepięknie łagodzą podrażnienia i zaczerwienienia skóry. A jeżeli zdarzyłoby się tak, że jednak, nie daj Boże, przyśniesz na słońcu, albo po prostu zwyczajnie w świecie pojawi się ten rumień, to od razu schodzimy ze słońca i tego dnia stosujemy taki mini zabieg regenerujący, bo pamiętajcie o tym, że każde zaczerwienienie to już jest lekkie poparzenie słoneczne. I to może prowadzić też do pogłębiania wszelakich blizn potrądzikowych, więc dbamy o to, że gdy schodzimy wtedy z tego słońca, przychodzimy do domu, kładziemy maskę regenerującą albo możemy właśnie nałożyć delikatne serum z kwasem mlekowym na to jeszcze maskę i to będzie doskonały taki właśnie taka regeneracja i łagodzenie skóry. Warto też pamiętać o regularnych peelingach i tu mogą być peelingi kwasowe, tylko pamiętajmy, żeby nie znajdował się w nich kwas glikolowy czy wysokie stężenie w ogóle kwasów, bo będzie to prowadziło do uwrażliwienia skóry na słońce. Czyli mamy teraz ograniczenie w stosowaniu kwasu pirogronowego, kwasu glikolowego i żeby Wam nie przyszło do głowy, żeby sięgać po trójchlorooctowy. Absolutnie takie rzeczy odstawiamy, a zresztą wiecie, że wielokrotnie już Wam wspominałam, że T C A, czyli kwas trójchlorooctowy, żebyście pozostawiły profesjonalistom, bo naprawdę trzeba zjeść zęby na tym kwasie, żeby wiedzieć, jak z nim postępować. Natomiast kwasy, które możecie stosować, które będą cały czas tę skórę stymulowały do pracy, to jest kwas migdałowy, kwas azelainowy, również też pomocny w bliznach potrądzikowych, bo też ma silną stymulację, wykazuje silną stymulację włókien kolagenu i elastyny.
Ale jest przy okazji kwasem przeciwzapalnym, więc znakomicie sprawdzi się w tym okresie wiosenno-letnim. Dodatkowo wspomniany już kwas mlekowy właśnie, glukonolakton, kwas laktobionowy, no i koniecznie, koniecznie znowu kwas ferulowy. I będąc właśnie tutaj jeszcze przy kwasie ferulowym, to od razu pragnę wspomnieć, że to jest też doskonałe rozwiązanie profesjonalne. Więc jeżeli zastanawiacie się, na jakie zabiegi możecie się w tym okresie wiosenno-letnim wybrać, to właśnie jak najbardziej cała terapia kwasem ferulowym. Bo Wy tego od razu nie zauważycie, ale kwas ferulowy będzie czynił swoją powinność przez kolejne miesiące. Co ciekawe, kwas ferulowy znakomicie sprawdza się w połączeniu z mezoterapią mikroigłową, która to jest zabiegiem całorocznym. I jak najbardziej możecie z tego zabiegu korzystać nawet przy nasłonecznionych dniach. Zasada jest tylko taka. Nie wtedy, kiedy przyjeżdżacie dopiero co z urlopu i wasza skóra jest mocno przegrzana. Dajcie sobie czas na taką regenerację dwa trzy dni. Przede wszystkim skóra też nie może być opalona. No i co tu dużo mówić, yy, podrażniona po słońcu. Ale tak jak już wspominałam, staramy się tego słońca unikać, bądź mądrze z nim postępować. Czyli terapia kwasem ferulowym razem z mikronakuciami i z mezokoktajlem, z preparatem, w którym znajdują się czynniki wzrostu, peptydy, to jest doskonałe wyjście z sytuacji, bo tutaj delikatnie stymulujemy skórę, ale zobaczycie, że po kilku miesiącach ten efekt nadejdzie. Więc to jest bardzo, bardzo dobry zabieg profesjonalny, który możecie śmiało, z którego śmiało możecie skorzystać nie tylko w okresie wiosenno-letnim, ale przez cały okrągły rok. Drugim zabiegiem jest mezoterapia głęboka i tutaj podobne zasady. Nie wolno absolutnie z mezoterapii głębokiej korzystać, kiedy nasza skóra jest opalona czy podrażniona. No to wiadoma sprawa. Natomiast w mezoterapii głębokiej też znowu możemy użyć takich samych składników aktywnych jak do mezoterapii mikroigłowej, ale co ciekawe, metodą mezoterapii igłowej, czyli tą techniką, możemy również podać osocze bądź fibrynę bogatopłytkową i to jest też świetne rozwiązanie przy bliznach potrądzikowych. Tu co prawda od razu zawsze, to zaraz Wam też wytłumaczę, jeżeli chodzi o te spektakularne efekty. Tu nie zobaczymy po takowych zabiegach momentalnie spektakularnych efektów, bo blizny potrzebują czasu. Natomiast jeszcze tylko dokończę, jeżeli chodzi o osocze czy fibrynę, że to jest znakomity zabieg, który naturalnie, on powoduje naturalne procesy naprawcze w, na, w Waszej skórze. Więc tutaj też zwiększa się ilość, zwiększa się ilość naczyń krwionośnych, zwiększa się cała stymulacja skóry, jej ukrwienie, koloryt, więc to jest doskonałe rozwiązanie. Natomiast absolutnie w okresie wiosenno-letnim nie wolno decydować się na silne peelingi chemiczne, na y, silne chociażby jak właśnie z, z kwasem trójchlorooctowym, czy z roztworem Jessnera, czy y, z peelingiem Yellow Peel, czyli peeling żółty, który w sobie też zawiera duże stężenie retinolu z połączeniem kilku rodzajów kwasów. To nie są dobre rozwiązania.
Czyli na takie intensywniejsze peelingi chemiczne przyjdzie czas jesienią, bo to są peelingi, które wywołują bardzo intensywne złuszczanie, podrażnienie skóry. Ich celem jest kontrolowany stan zapalny, ale absolutnie nie w okresie wiosenno-letnim, bo to uwrażliwia skórę na słońce. Czyli takie zabiegi odstawiamy. Odstawiamy też mezoterapię, mikro, przepraszam, nie mezoterapię, tylko radiofrekwencję mikroigłową. Tutaj też absolutnie stymulacja za pomocą właśnie fal radiowych nie będzie dobrym pomysłem. To też jest zabieg dosyć inwazyjny. Dokładnie tak samo będzie w przypadku złuszczania za pomocą laserów, tak? Czyli wywołanie też stanu zapalnego za pomocą lasera frakcyjnego. Wszelkiego rodzaju laseroterapię odstawiamy na później. Natomiast przy czym możemy zostać? Jak najbardziej z powodzeniem. Możecie stosować retinoidy. Jeżeli stosujecie retinol czy retinal, macie zbudowaną tolerancję, bardzo proszę. Tym bardziej, że retinol i retinal cały czas sukcesywnie przez te kolejne miesiące będą skórę przebudowywały. I teraz właśnie, jak mówię sukcesywnie przez te wszystkie miesiące, to jesteśmy przy czasie. Blizny potrądzikowe potrzebują mnóstwo czasu. Blizna, słuchajcie, tworzy się nawet przez dwa lata. Warto oczywiście, jak tylko te blizny zaczynają się goić, już na nie działać, bądź nawet w trakcie, gdy leczymy trądzik, bądź poddajemy się terapii przeciwtrądzikowej, działać przeciwzapalnie i wygładzająco, ale jeżeli pozostałyście z tymi bliznami potrądzikowymi i minął już nawet jakiś czas, to też od razu Was pragnę uspokoić. Jeżeli to jest dłużej niż dwa lata i teraz postanowiłyście się za nie zabrać, to też od razu nie przejmujcie się tym, bo jak najbardziej będzie, będziemy w stanie taką skórę postymulować. Tylko w przypadku takich blizn, jeżeli już czekałyście jakiś czas, to pozostawcie po prostu historię do jesieni. Natomiast jeżeli tutaj mamy właśnie takie świeże blizny, to warto działać dosyć szybciutko, żeby właśnie, tak jak mówię, one się nie utrwały, nie utrwalały, nie pogłębiały. I jak mówię o tym czasie, to słuchajcie, czasem, <laughs> mówię o czasie, to czasem. Blizny potrzebują od półtora do dwóch lat i nie zawsze, od razu też powiem, zabiegi będą na tyle efektywne, że pozbędziemy się tych blizn w zupełności do końca. Ale w dużej mierze jesteśmy w stanie je wygładzić. Na drodze moich doświadczeń tu też pragnę zaznaczyć, ja nie stosuję bardzo zabiegu, takich zabiegów inwazyjnych, ale też po moich obserwacjach yy, zauważyłam, że rzeczywiście yy, po takiej pracy sukcesywnej, po spotkaniach z moimi klientkami co miesiąc, przepięknie wygładzają się te blizny po półtora, dwóch latach. I naprawdę to jest wyraźna, wyraźna różnica, tylko ja zawsze zapowiadam na samym początku czas, czas, jeszcze raz czas. Nie przyspieszycie tego czasu. Tu się nic nie da więcej zrobić, nawet jeżeli będzie to bardzo intensywnie, yy, intensywny zabieg yy, z zakresu laser, laseroterapii, To i tak, i tak skóra później potrzebuje kilku dobrych miesięcy na regenerację. Takiego lasera też nie możecie powtórzyć w nie wiadomo jak dużej serii, to jest też bardzo ważne. W zależności od rozległości zmian, laseroterapię, to będę Wam więcej o tym mówiła właśnie w tym jesiennym materiale, bowiem tak jak powiedziałam, to nie jest teraz czas, ale tylko wspomnę, że w, las- w laseroterapii często jest tak, że jeżeli jest to wykonany bardzo intensywny zabieg za pomocą lasera frakcyjnego, gdzie dochodzi do ablacji, czyli odparowania naskórka, to wtedy taka skóra potrzebuje nawet pół roku regeneracji i dopiero po pół roku możemy powtórzyć kolejny zabieg. Więc zobaczcie, ile to jest czasu. W tym momencie dochodzi do restrukturyzacji tkanek, czyli jej silnej przebudowy, <clears throat> do wygładzenia. Ocenia się efekty pozabiegowe i dopiero dochodzi do kolejnego zabiegu. Czyli tutaj cierpliwość i czas jest w moim mniemaniu najistotniejszym elementem. Na to musicie się nastawić. Pytajcie też osobę wykonującą, bo tu w zależności od rozległości, od głębokości blizn musimy też wiedzieć relatywnie, na co możemy się przygotować, w sensie jakich efektów możemy się spodziewać. Często też w przypadku blizn potrądzikowych stosuje się kombinowaną terapię, chociażby laseroterapię z przeplatanymi peelingami chemicznymi, ale to wszystko zależy od wrażliwości skóry, od zbudowanego płaszcza hydrolipidowego, od pracy gruczołów łojowych, bo może być też tak, że jeżeli macie blizny potrądzikowe po stosowaniu tretynoiny do, izotretynoiny doustnej, to ta skóra absolutnie nie będzie poddawała się takiej terapii. Tu nie wolno wykonywać żadnych zabiegów, nawet takich delikatnie inwazyjnych jak mezoterapia mikroigłowa, bo wtedy ta skóra będzie potrzebowała pół roku regeneracji, odbudowy płaszcza hydrolipidowego, łagodzenia, odżywiania, więc wtedy musimy na chwilę się zatrzymać. Czyli wszystko zależy od punktu wyjścia, od historii choroby, od tego właśnie, co było stosowane. Ale tak jak Wam wspomniałam, na ten moment w okresie wiosenno-letnim antyoksydacja, ochrona przeciwsłoneczna, nawilżanie, łagodzenie, regeneracja i to zmiękczanie skóry będzie najbardziej pomocne i znamienne oraz z, te, z zakresu profesjonalnych mezoterapia mikroigłowa oraz igłowa. I kochane, to tyle na dzisiaj. Tak jak wspominam, całe wypełnienie tego materiału i, i oczywiście odpowiedź na Wasze pytania pojawi się jesienią. Jak najbardziej możecie się już do tego przygotowywać, możecie mi te pytanka zadawać, ja już będę skrupulatnie notowała, żeby Wam przygotować jak najbardziej rozległy materiał i żeby odpowiedzieć na Wasze pytania i rozwiać Wasze wątpliwości. A tymczasem Was pozdrawiam i do zobaczenia. Pa, pa.